Mariusz Dmetrecki, kierownik Regionalnej Pracowni Krajoznawczej PTTK w Katowicach. Podsumowanie 32. etapu wojewódzkiego konkursu organizowanego przez Zarząd Główny PTTK w Warszawie. Konkursu POZNAJEMY OJCOWIZNĘ. Dla szkół podstawowych, dla szkół średnich. To są dwie takie grupy wiekowe, prawda? Konkurs rozpoczyna się zawsze z początkiem roku, jest ogłaszany. Dzieciaki pod opieką swoich nauczycieli gdzieś tam, czy wychowawców, czy opiekunów jakichś tam, przygotowują te prace, które są przesyłane do nas, do Katowic, jako organizatora tego etapu wojewódzkiego. Z całego województwa są przesyłane do końca. Powinni to przesłać właśnie gdzieś tam miesiąca lutego w zasadzie, ale to są takie płynne daty ustalane przeze mnie jako przez odpowiedzialnego za ten konkurs. Potem jest właśnie to podsumowanie, w którym dzisiaj uczestniczyliśmy, a najlepsze prace jadą do Warszawy na etap centralny, gdzie się spotykają prace z całej właśnie Polski i potem stamtąd te prace w tym roku jadą na finał centralny pod Leszno. Pod Lesznem spotykają się dzieciaki 3-4 dni, zależnie od tego, jak tam organizatorzy to przygotują, jadą na takie darmowe spotkania turystyczno-krajoznawcze. Uczestniczą właśnie w poznawaniu, tym razem okolic Leszna, województwo wielkopolskie, prawda? Są trzy rodzaje prac. W każdej tej grupie i szkoły podstawowej, i szkoły średnie są takie same trzy rodzaje prac. To są prace tradycyjnie wykonywane, czyli pisane najczęściej format A4, prawda, mogą być tam przyozdabiane jakimiś rysunkami, zdjęciami i tak dalej. I to jest jedna kategoria tych tradycyjnych, to jest indywidualnie pisana przez jedną osobę przygotowana, lub praca zbiorowa może być tradycyjnie wykonana przez dwie, trzy osoby i to jest druga kategoria. I trzecia kategoria w każdej tej grupie wiekowej, czy podstawowe, czy średnie, to są prace multimedialne. Takie są trzy i tu, i tu, czyli sześć prac my posyłamy najczęściej do Warszawy. Tak. Przede wszystkim PTTK jako my, jako organizator, prawda, z tym, że my tu robimy takie sprawy, że jeszcze mamy tam gdzieś jakichś swoich sponsorów, prawda, tym razem te pierwsze 6 czy 7 prac, które, bo tutaj była siódma jeszcze równolegle, dwie pierwsze zostały przyznane, no to te prace są dodatkowo jakieś tam Po paręset złotych mają te nagrody, takie bony, że tak powiem. Oprócz tego no, miasto Mikołów w tym roku w tym uczestniczyło też jako sponsor, ponieważ jesteśmy na terenie Muzeum Mikołowskiego, prawda, więc tutaj burmistrz miasta Mikołowa ufundował i miasto trochę też tych zaskórniaków wyskrobali gdzieś tam.
No i w temacie przodowała ojcowizna, czyli
Ojcowizna to jest ten temat przewodni oczywiście, w którym tutaj, bo to jest taki szeroki temat, prawda, i regionalistyka, i kulturoznawstwo, prawda, i etnologia, i etnografia, prawda, i jakaś genealogia rodzinna może być, prawda. No wszystkie te sprawy związane z miejscem zamieszkania, czy miejscem pobytu tejże rodziny, tym środowiskiem, który zamieszkuje dane dziecko, prawda.